Wiosna K S W dziewiętnaście, jeszcze miejsce nieznane, prowadzimy z kilkoma e, halami rozmowy, są one wstrzymane ze względu tam pewnej e, przebudowy, jakby nawet nie wiem, jak to ująć ładnie w słowa, w, w Polsacie, która trwa, e, musimy mm, po prostu po tej gali będziemy renegocjować nasze warunki, e, no w ogóle każde tam z Polsatem. Bo to...
Czyli może zabraknąć K S W w Polsacie?
Nie, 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 to chodzi bardziej, no wchodzą różne opcje, łącznie z tym, no już mogę tak powiedzieć, bo to nie jest, nie jest rzecz y, jakąś tajemnicą owiana, ale chodzi też i o pay-per-view, więc my też musimy wiedzieć, czy to pay-per-view Polsat planuje, nie wiem, w tym roku, za rok, no bo to jest całkowicie inne finansowanie, całkowicie inna strategia jakby dotarcia, tak, no bo wiadomo, że, że przy pay-per-view i sponsorzy mogą nie być tak chętnie tym zainteresowani, miasta, no i tak, no to jest dużo takich, wiesz, kontraktowych rozmów, więc jakby nie planujemy, bo jesteśmy umówieni, że zaraz po K S W osiemnaście wbijamy się tam na szczyty Polsatu i, i rozmawiamy a propos w ogóle takiej szerszej, dłuższej i poważniejszej współpracy, no i to nam pozwoli, wierzę w to, że właśnie zaplanować, nie wiem, nie jedną do przodu, ale trzy, cztery gale do przodu, więc to też jakby, wiesz, nabierze to tempa i takiego rozwoju, tak? No słuchaj, no tak, no nie ukrywamy też, że jakby Hector jest jakby on top of the list, jak się mówi, tak, czyli na szczycie tej listy zawodników, którym byśmy chcieli bardzo zestawić Mameda. Natomiast z tego, co wiem, po prostu Hector ma problemy z dogadaniem się z Bellatorem. Tam są problemy natury też właśnie no kontraktu, jemu się skończył ten kontrakt w Bellatorze. No i, i tak naprawdę utknęło to w martwym punkcie, więc no ja śmiem przypuszczać, że to właśnie chodzi, no, że, bra-, że nie dogadali się, bo Bellator na razie nie może tego potwierdzić oficjalnie, poza tym, że zadeklarował Bjorn, szef Bellatora, to, że chce doprowadzić do takiej walki, no natomiast nie może powiedzieć kiedy, w jakim czasie, no więc wiesz, to nie jest w ogóle żaden komfort pracy. Natomiast oczywiście Mamed, wiesz, no to on nie będzie się bił słabymi nazwiskami, no wiesz, no były różne podmianki w historii yy, naszej zestawiania Mameda z różnymi zawodnikami. Natomiast no to będzie, no na pewno, wiesz, jakieś poważne nazwisko. Mamed zresztą też nie chce się bić z jakimiś, wiesz, lamusami. Nigdy nie chciał zresztą, to wiesz, tak jak wszystkim powtarzamy, zarabiacie więcej, bo każdy zawodnik u nas ma system gratyfikacji w zależności od wygranych i wiesz, ilości stoczonych walk dla nas i federacji, więc jakby my też oczekujemy, że oni będą się bili z najlepszymi, bo to pamiętajmy, że to nie chodzi już tylko i wyłącznie o to, żeby budować nazwiska, co oczywiście jest dla nas jakimś zadaniem, że mm, promujemy nazwiska i robimy, bo tak jak właśnie ten Mamed, Janek, Różal, no to są postacie, które już przyciągają na, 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 na halę em, uczestników, ale to też chodzi, żebyśmy my jako K S W byli bardziej rozpoznawalni na świecie. Jesteśmy, ale jeszcze no, to nie jest taki stan, jaki byśmy sobie życzyli. To, że tam, nie wiem, zostaliśmy wybrani raz, drugi, trzeci raz galą tam e, roku poza U S A, no ale to też wszystko się jakoś środowiskowo rozbija, tak? Dlatego też ściąganie tego typu nazwisk, jak, jak, jak Le Banner ze świata, e, James Thompson, no to też ma służyć właśnie zainteresowaniu tamtych lokalnych rynków. No to taka filozofia. No ale wiesz, konkurencja nie śpi, wiesz, wszyscy tam słuchają, później nam podkładają, wiesz, kłody i to są bardzo przykre kłody, wiesz.
Czy nie będzie nazwiska żadnego w takim razie?
No nie będzie, no bo po co?
Ale na pewno, ale na pewno niespodziankę jest jakoś.
Będziemy o tych nazwiskach mówić, jak one będą, wiesz, potwierdzone, zdjęcie na stronie, wiesz, albo przyjedzie, sam się pokaże ludziom, tak, to ja, nie, wiesz, duch, więc tyle, no.